30 sierpnia 2001, Płock. Wczoraj padłam zaraz po obiedzie. Kowalska chyba musiała mnie rozebrać z tego stroju Kena, bo leżę pod kołdrą w samych bokserkach smerfy, co kleją mi się do nogi. A jak je próbuję zdjąć, działają jak plaster depilujący. Ała! Śniły mi się samoloty. Byłam normalnie, Roksaną, w wieku moim normalnym, po 30. I był rok 2018. Miałam jechać na Śląsk do jakiegoś ośrodka dla niegrzecznej młodzieży prowadzić warsztaty z tolerancji. Na miejscu okazało się, że ten ich wychowawca, który mnie tam zaprosił, to jakiś stary pilot zapaleniec, co mieszka w chatce na prywatnym poletku lotnisku, sam składa maszyny i nimi lata. On i jego dwaj koledzy, również dziwne typy. I że ja tam mam spać u nich, bo ten hotel, co mi nieopodal wynajęła fundacja, to akurat zalało. No dobra, mówię w tym śnie. Niech będzie, jedziemy. A na tym lotnisku same dziwy. Po pierwsze stodoła. Hangar, mówi gospodarz. A w niej kolorowy świat modeli jakiegoś dziesięciolatka giganta. Samolociki pastelowe i czerwone, stare, nowe, niepodokańczane, rozgrzebane, częściowo przykryte, a niektóre wyglądające na całkiem sprawne. I wszystko w skali ludzkiej, tak, że se możesz wsiąść i lecieć tym składakiem z pudełek od zapałek w świat, o ile zadziała. A za stodołą jeszcze inna bajka. Gęsi, kury jakieś ozdobne. Chińskie, mówi gospodarz. Stado czarnych indyków z czerwonymi gardłami, wyleniały paw i jeziorko. A na środku jeziorka czarny kutas z 1,5 metra w górę sterczy, z granitu czy tam czegoś wyciosany. Pytam, co to? A ten mój pilot host mówi, że to członek honorowy ich aeroklubu. Własnoręcznie przez niego rzeźbiony dzień w dzień przez pół roku na wzór i podobieństwo kutasa liścia. Jak to liścia? Myślę teraz. Ale we śnie mnie to w ogóle nie zdziwiło, tylko powiedziałam, aha, ładny. A ten mnie pyta, czy chce się przelecieć jego maszyną. Bo dzień piękny, dobry wiaterek i można, no nie wiem. Typ ma bryle jak denka od soplicy. A furą swoją, jak mnie tu wiózł, to se przypomniałam cały różaniec ze strachu, chociaż jestem niewierząca. Chyba za młoda jeszcze jestem, żeby ginąć.
<laughs> Nie no, nie ze mną, czyta mi w myślach w tym śnie pilot zapaleniec. Polecisz z naszym asem przestworzy, młodym, przystojnym, profesjonalnym pilotem Kamilem. I wtedy zza szopy wyłania się on, czesany na boczek, dwudziestoparolatek z Wunderwaffe. Ma blond włosy, piegi, skórzanego flejersa w kolorze brąz i taką szpilotkę. Macha do mnie rękawicami i otwiera drzwiczki do samolotu, zapraszając skinieniem głowy i rozbrajającym białym uśmiechem. Jestem w siódmym niebie. Czuję się jak Helga z propagandowych filmów Leni Riefenstahl. Aż se sprawdzam, czy Kamil nie ma gdzieś naszytej swasty i czy ten sen się przypadkiem nie skończy dzwonieniem po Antifę. Ale nie ma. Można się śmiało wzbijać w przestworza. Startujemy z poletka, a czarne indory uciekają nam spod kół z przeraźliwym gulgotem. Herzlich willkommen na pokładzie, mówi Kamil. Wir fliegen nach Berlin. Rozpierdolić Neukölln, bo tam co chwilę uchodźcy. Kontynuuje radośnie, gdy jesteśmy już w chmurach. O kurwa, a jednak miałam dobre przeczucie, że to jebany naziol. Nikomu dziś nie można ufać. Neukölln, nie mogę do tego dopuścić. Tam mieszkają moje koleżanki, tam jeżdżę na wakacje i na fuck parade co roku. Tak nie może być. Zaczynam się z nim szarpać i drapać po faszystowskim ryju. Ten puszcza stery i zaczynamy spadać w dół. Otwieram drzwiczki i wyskakuję. Lecę! Lecę i lecę. I wcale mi się nie śpieszy. Ląduję okrakiem prosto na tym 1,5-metrowym kutasie w jeziorku. <laughs> Jestem w samej sukience, a on wcale nie jest za duży. Albo to ja trochę urosłam podczas lotu. <laughs> Napompowałam się może. Za moimi plecami płonie wrak faszystowskiego śmigłowca, a ja rozsiadam się z rozkoszą na czarnogranitowym kutasie, jakbyśmy znali się od lat. Ciepłe słonko opala mi zadowoloną twarz. Z wraku wylatuje spalony naziol i nim padnie, wykrztuszę jeszcze Verfluchte Toleranz, Lelerin. A ja ujeżdżam ten wyjątkowo ciepły i sprężysty kawał granitu. Ha, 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 i śmieję się jak wariatka, smagana wrześniowym wiatrem. <laughs> Paw rozkłada ogon, indory bulgoczą jak gotowany kisiel, a granit tryska. No, bo to przecież fontanna. Ktoś puka w szybę i budzi mnie w tym kulminacyjnym momencie. Uff.
To młoda Roxa, czyli oryginalna ja z 2001 roku. Niewinna, ufna, zaangażowana, zakompleksiona marzycielka. Ja, Roxa stara, powiedzmy, jestem dalej Zygą. <laughs> Siedzę w jego ciele i steruję umysłem. Młoda Roxa przyszła do kumpla i nie wie, że właściwie to dobija się do samej siebie, tylko starszej i mądrzejszej. Otwieraj, dziadu! Rise and shine! Śmieje się niczym pierdolone słoneczko. Idź do drzwi! Pokazuję jej na migi przez szybę. Potrzebuję minuty, żeby zwinąć w kłębek zasmarkane smerfy i wciągnąć na mój chudy tyłek coś świeższego. W drodze do drzwi połykam trochę pasty do zębów, wydłubuję ropę z oka i wrzucam smerfny kłębek z resztkami tego zajebistego snu do kosza na brudy. Siema! Otwieram jak młody Bóg bez koszulki, w bokserkach, wsadzone jajka. No cześć! Roxa podaje mi rękę, a ja ją ściskam dość mocno. Wiem, że tak lubi, że czuje się wtedy traktowana poważnie. Roxa nigdy nie cmoka chłopaków na przywitanie, tylko wyciąga dłoń. Dziadek ją tego nauczył. Szacun. Bliski dotyk jest dla niej krępujący, szczególnie ze strony kolesi. Jak tylko któryś za bardzo się zbliża, przyspiesza jej tętno i zaczyna ciężej oddychać. Wstydzi się tego sapania, przez co robi się trochę czerwona, a serce bije jej jeszcze szybciej i jeszcze głośniej sapie, dlatego woli podawać rękę i trzymać ziomeczków na dystans. Do trzeciego browara, potem już można wszystko. Co robisz, ZYGA? Jedziesz na bagno? Zdałeś poprawkę? Daj pomyśleć, zdałem dopiero, znaczy wstałem, <laughs> ale zdałem też na czwórę. No, to gratulacje, trzeba to oblać porządnie. Okej, weź ten soczek z lodówki i chodź do pokoju. Ha, soczek! A nie masz czegoś mocniejszego? Poka! Gdzie starzy mają barek? Ty! Ja tu jeszcze w ogóle nie byłam. Oprowadź mnie. I już się pcha ciekawsko do sypialni Kowalskich. Sama jeszcze tu nie byłam za dużo. W sumie ledwo się orientuję, co gdzie leży, a kły szczoteczką myję codziennie inną, bo nie wiem, która jest moja. A że to nie moje kły, tylko Zygi, to jest mi wszystko jedno co do ich losu. Sypialnia Kowalskich to rokokokokoko koszmar designera wnętrz. Czego tu nie ma? Gipsowe aniołeczki, tapeta w różyczki, fotele w lilie, złote lustro na suficie, wodne łóżko i narzuta w panterę, a pod łóżkiem dzik.
O kurwa, fuj! Tak to sobie właśnie wyobrażałam. <laughs> Ty, twoi starzy to chyba jeszcze ten tego, co nie? To łoże, to lustro, no kurna, na bank to robią! Roxa wskakuje na panterę i zaczyna ją ujeżdżać okrakiem. Och, Andrzeju, ty i ta twoja świńska paruwa, a, sznela. <laughs> Jęczy teatralnie i turla się ze śmiechu po małżeńskim łożu obcych dla nas obu ludzi. A ja stoję w szoku, bo nie przypominam sobie, żebym kiedyś aż tak sobie pozwalała u kolegów na chacie. Weź, Roxa, nie psuj mi dzieciństwa. Przecież ja tu już nigdy nie wejdę, jak mi będziesz takie wizje snuła. Ble! Staram się odpowiadać jak typowy nastolatek w tej kwestii, choć dojrzały rozum mi mówi. Seks starszych ludzi istnieje i jest okej. Tym bardziej, że ci starsi to akurat mają może z 10 lat więcej niż ja tak naprawdę. Albo z 15. A stara Kowalska jest niczego sobie. Okej, w środku ruina emocjonalna, ale na zewnątrz naprawdę nieźle się trzyma i nieraz widziałam, jak faceci obcinali ją na ulicy czy w tym jej butiku na Hamlatanie. Zapraszam Roxę do wyjścia, ona mijając mnie robi świński ryjek i wydaje ostatnie urwisowate. Co za laska z niej, ze mnie. Weź to ogarnij. Dobra, ZYGA, dawaj jeszcze ten barek i idziemy do ciebie. O, jest. Otworzę se trochę, dobra, no. Uuu, co my tu mamy? Prawdziwa galeria. Woda, brandy, coś kawowego z pleśnią, ale w sumie ujdzie. Adwokat to nie, bo nie wegańskie. Ty, ale jest absynt! Nektar poetów, zielona wróżka! Podnieca się, cmoka, rozsmakowuje wizją kolorowej i darmowej najebki i podejmuje szybką decyzję. Bierzemy wszystko, pospijamy z każdego po trochu i najwyżej doleje się wody. Ja nie mogę. Co za patus. Dobrze, że nie wie o magicznych tabletach Kowalskiej, bo na bank by już je chciała testować i absyntem podlewać. Ja tam zostanę przy soczku, bo jeszcze mnie głowa ćmi po tym wczorajszym papierosie. Wchodzimy do pokoju Zygi. Ta obładowana butelkami trunków wskakuje jak gumiś na łóżko i kokosi się na kołdrze, pod którą chwilę temu śniłam o mordowaniu faszystów, granitowym członku i podniebnych eskapadach. I wtem mnie olśniewa, jakbym dostała piorunem. Przecież miałam uratować świat, a przynajmniej World Trade Center. Ten sen nie był z dupy, to znak.